Myślę sobie, że
Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i bardzo za Wami tęsknię. Cała moja drużyna czwórki. Mam tu na myśli Was, uczniowie, ale również Was, nauczyciele. Słuchajcie, podglądam Was na YouTubie, na Facebooku i radzicie sobie fantastycznie. Mam nadzieję, że ten trudny czas przetrwamy wszyscy razem. Zostańcie w domu. Właśnie tak możemy pomóc lekarzom, wszystkim pracownikom szpitali, służby zdrowia, ale również tym osobom najsłabszym, które potrzebują naszej pomocy. Zostańmy w domach i skupmy się na tym, co teraz jest ważne. Zatrzymajmy się na chwilę, porozmawiajmy z samym sobą, z przyjaciółmi, z domownikami. Spróbujmy na nowo odnaleźć siebie. To takie fajne zadanie na czas izolacji. Nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. Koronawirus musi wreszcie odpuścić i na nowo będziemy mogli wyjść na dwór i cieszyć się tym, co daje nam świat. A tymczasem bardzo Was pozdrawiam, bardzo tęsknię. Do zobaczenia.
coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie możliwe.
Cześć Wam, witam Was, witam wszystkich uczniów, ich rodziców, nauczycieli naszej drużyny, wszystkich obecnych i byłych uczniów, wszystkich obecnych i byłych nauczycieli. Pamiętajcie, że zawsze jesteście częścią naszej drużyny. I chciałem Wam po prostu powiedzieć, żebyście o siebie dbali, żebyście na siebie uważali, żebyśmy mogli się jak najszybciej zobaczyć w normalnych warunkach, bo takie przyjdą. Zobaczycie, będzie jeszcze pięknie, będzie normalnie, tylko na to potrzeba czasu i cierpliwości, wytrwałości i tego właśnie Wam życzę. Życzę Wam wytrwałości, uważajcie na siebie, dbajcie o siebie i do zobaczenia, trzymajcie się.
Życzę Wam, żeby te święta były przede wszystkim zdrowe dla Was. Zdrowe i wesołe. No i chciałam powiedzieć, że tęsknię za Wami, tęsknię za ludźmi i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.
Życzę Wam zdrowych, radosnych świąt. Joyeux Pâques! Happy Easter!
Dzieciaki z trzeciej A. Jak zawsze mogę na Was liczyć. Dziękuję Wam za super pracę w trybie online. Dziękuję także Waszym rodzicom. Bardzo serdecznie dziękuję.
Przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien, a po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien, a po nocy przychodzi dzień,
Znowu szary, pusty dom, gdzie schroniłem się. I najmilsza z wszystkich, z wszystkich mi na witraża szkle. Znowu w drogę, w drogę trzeba iść, w życie się zanurzyć, chociaż w ręce jeszcze tkwi lekko zwiędła róża, lecz po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój.
nagle ptaki budzą mnie,
Nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien, lecz po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój. Nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien.
Wszystko będzie dobrze.
Będzie dobrze.
I mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.